Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z całkowicie nowej gry. Dzisiaj jesteśmy mechem i będziemy walczyć z wielkimi potworami. Tam jest jakiś statek. A i żeby nie było, ja nie jestem tym mechem, tylko człowiekiem, który siedzi w środku i nim steruje. A pewnie będziemy musieli walczyć z jakimiś potworami. Mamy jednego przed sobą. Dobra, muszę się nauczyć cokolwiek robić. O, złapałem go za głowę. O, o. Rzućmy nim! <laughs> A wywalił się! Wywalił się, bierzemy go! Rzućmy nim o budynek! <laughs> Poleciał! Uderzył i zobaczcie, ma już połowę życia! Samochód, samochód, samochód! Wow! Zaciśnijmy pięści! Lewy sierpowy! Prawy sierpowy, dostałem trochę! Dobra, on nie jest wcale słaby! Szybko do budynku, czy mogę podnieść budynek? A, <laughs> da, ciekawe, czy tam byli ludzie. O, co ja zrobiłem? A, sorry, kolego. Nie spodziewałem się, że mam coś takiego. Strzelamy i pozbywamy się potwora. Potwora! Wygraliśmy! Pierwsza nasza wygrana. Co, co ja w ogóle z ręką zrobiłem? Nie mam ręki. O! O, zmieniła się z powrotem. Tutaj też coś. Wow, tutaj też coś mamy. Mamy jakieś wielkie ostrze. Czy mogę ściąć tą wieżę Eiffla? Postarajmy się ją przeciąć. Dobra, jest wytrzymalsza niż myślałem. O, możemy się na nią wspinać. Jak to wygląda epicko. Zeskoczmy. O, skoczyłem na tą kulkę dziwną. Zeskoczmy na dół i poczekajmy na kolejnego przeciwnika. Co to jest? Dobra, to jest akurat straszne. Co to za bronie w ogóle tu są? Czy, czy ja mogę... O! O! Wow! Co to jest za młotek? Dobra, młotka później użyjemy. Później użyjemy młotka, bo jestem mega ciekawy. Użyjmy najpierw tego ostrza i tej broni, którą mamy. Naładujmy na maksa. Pum! Wow! Skaczę tu! <laughs> Co to jest? Sko- skoczył i się wywrócił! Teraz strzelamy! Wbijamy nasze ostrze! Wow, atakuje! Wow, leżącego! Strzelamy! Dostał prosto w twarz! Atakuje, dobra, odsuwamy się delikatnie. Na, no mistrzem walki to on nie jest. Weźmy bronie normalne. <laughs> Stary, co ty robisz? Wow, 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 poczekaj, poczekaj!
<laughs> Zginął! Zginął. Zobaczcie, mamy ciało uszkodzone. Uleczyliśmy się w bazie, teraz jesteśmy w pełni żywi. A w związku z tym jesteśmy gotowi na kolejnego przeciwnika. Postarajmy się go pokonać jakoś pięściami. Podejdźmy do niego. I uderzmy! Prosto, prosto w szczękę! Drugi raz, trzeci raz! Złapmy go za rękę! Złap! Trzymam go, trzymam go! Chodź tu! Rzućmy nim! Rzućmy nim! Do wody! Do wody! Poleciał! Stary, ty umiesz pływać w ogóle? <laughs> Przecież wyglądasz jak wieloryb, to myślałem, że umiesz pływać. <laughs> Kraulem spróbuj, właśnie tak nogami bardziej machaj! Nie no, idę po ten statek. Weźmy statek, weźmy ten ogromny statek i rzućmy nim w tą bestię! On próbuje nas uderzyć! Nie no, stary, ja ci pomogę, bo to dramat z tobą jest. Chodź, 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 nie bij mnie. Ło! Szczękę mu chyba złamałem! Ło, przepraszam! Pozwól, że ukrócę twoje cierpienie. <laughs> Nie no, jakie to jest super! Maciek! Maciek, dobrze cię widzieć, Maciek! Chodź tutaj! No, zostaw tą ciężarówkę, co ty zrobiłeś! Chodź na przytulasa, Maciek! O Jezu, nie myślałem, nie myślałem, że tak! O, bo, cześć, Maciek! O, o, co ty robisz? Co ty robisz? Co ty wymachujesz tymi łapami? Uspokój się, Maciek, wszystko, a piąteczka, pi piąteczka, piąteczka! <laughs> No ale już przestań! Ała! Ała, co ty robisz? Uspokój się! Co ty robisz? Nie no, Maciek, tak pogrywać nie będziemy. Daj głowę. Otwórz buzię. Otwórz... Uderzył o budynki i zginął. Jeszcze na sam koniec klapsa. I, i spadł na budynek. Przepraszam, ludzie żyjący w tym budynku. Pojawił się właśnie kolejny potwór i użyjmy teraz naszej katany. Myślałem, że to będzie dłuższa katana, ale trzeba pamiętać, że ona jest większa niż jakikolwiek samochód, jakikolwiek autobus tutaj. I użyjmy jej i wbijmy ją prosto w głowę. Dobra, to nie będzie takie łatwe. Pokonaliśmy go! I to jak szybko! Możemy sobie podrzucić, złapać fajnie i dobić potwora. A załóżmy, że mamy więcej potworów. Zobaczcie, mamy teraz dwa potwory. Broń się nam na pewno przyda. A ten się już wywrócił, nie? Złapmy dobrze naszą broń. <laughs> Co on robi? Wbijmy w głowę. Dobra, to nie jest takie łatwe, żeby wbić w głowę. Uderzmy tego, strzelmy w tego czarnego. Okej, dobra, i teraz podchodzimy do tego. Wbijamy nóż! Wbijamy nóż, nic mu się prawie...
Nie stało! <laughs> Jakim cudem on żyje jeszcze? Dobra, szybko ciężarówka. Dostał, ale nie wybuchła, teraz wybuchła. Szybko, szybko, na górę! Na górę! Jesteśmy bezpieczni na razie! <laughs> Swojego kolegę uderzył! I moglibyśmy w sumie stąd strzelać po prostu. <laughs> Swojego kolegę wywrócił! Co ty, co ty wielorybie robisz? Co ty wielorybie robisz? Zginął właśnie! Jego kolega tylko żyje. Rzućmy bronią! Ło, poleciała! Uderzmy go lewym sierpowym, dobijmy nożem i odetnijmy głowę. Uch, to było troszkę męczące. Czy mogę zamówić katanę? Czy z tego wyjdzie kata... Co to jest? Co to jest za broń? Podwójnie trzymać, nie no, teraz jesteśmy niezniszczalni na pewno. A, przepraszam ludzie. Odłóżmy na razie tą katanę. Poczekajmy na następnego wroga. Weźmy ją z powrotem. Złapmy ją dobrze i zamachnijmy się. To jest ciężko się tym zamachnąć w ogóle. Nic nie mogę mu zrobić praktycznie. Trzyma się cały czas. Wbijamy katanę prosto w brzuch. Z tym nie będzie mógł chodzić prawdopodobnie. Stary, wiem, że to chamskie, ale żegnaj. Żyję! Może autobusem będzie. To jest tak satysfakcjonujące. Ale dobra, mamy tutaj całe miasto, powinienem je wykorzystać. Poczekajmy na kolejnego przeciwnika, tego, który zawsze się wywala. Chodź tędy, chodź tędy. Skaczę, skaczę, skaczę. Uciekamy, uciekamy. <laughs> Przecież ja go mogę teraz po prostu dobić, jak on leży na ziemi. Ale zostawmy go, zostawmy go na razie. Zobaczmy, co zrobi. Jak na przykład schowam się za tymi budynkami. A, idzie. Skaczę, skaczę, o, przebił się przez wszystkie! Przebił się! Prawy sierpowy, lewy sierpowy, prawy sierpowy! Łapiemy go za szczękę! Złammy tą szczękę! Wywalmy go też! Dobra, skaczę, skaczę, skaczę! Wbijamy nóż pod sam koniec! I wygrywamy z tym wielorybem. Wpadłem właśnie na jeszcze jeden pomysł. Co jak się przybliżę i kliknę to, kiedy to będzie wychodzić, to wbiję się w niego prosto. Niech ten potwór sobie uderzy najpierw. Uderza i teraz! Bum! Wbijamy! Wbijamy! Wbiło się prosto w niego! Znowu! Znowu! Mogę go podnieść nawet! Trzymamy go! Dobijamy naszą bronią!
Co? Nie spodziewałem się tego! Gdzie jest jego głowa? Zniknęła chyba! Co, co to robi? Trzymaj, stary. W głowę mu to wbiłem, nic mu się nie stało. Ale mamy jeszcze drugie. Wbijmy to drugie, zobaczmy, co się stanie. Czy to go leczy, czy coś? Zaraz zobaczymy, czy go leczy. Stracił rękę. O, zobaczcie, leczy go! Leczy go to! Co prawda ręki nie odzyskał, ale ma pełne życie. Pozbądźmy się go raz na zawsze. <laughs> To jest mega mocne! Ręka? Gdzie, gdzie jest moja ręka? <laughs> Czy czemu straciłem rękę? Mogę sobie tą przyczepić czy coś? O, o, o! <laughs> Już myślałem, że mogę. Ale naprawdę nie mam jednej ręki, musimy walczyć tylko z jedną ręką! Z tą bestią! Postarajmy się to jakoś wygrać! Rzućmy nim o ziemię! Rzućmy nim o ziemię! Niestety nie mam drugiej ręki, więc nie mogę nic praktycznie zrobić! Ale wywróci się! Wywróci się! Mm, mm. Podbródkowy! Dobra, cofnięcie. Bum! Bum! Podbródkowy znowu! Co tu mogę zrobić? Co tu mogę zrobić? Mam młotek! Co prawda jest on dwuręczny. Wow! Wow! On ma silniki odrzutowe! Użyjmy tych silników, żeby przybić go do ziemi całkowicie i pozbyć się potwora. A, a co jak będzie więcej potworów? Nie! Nie! Tego budynek dobił, ale zobaczcie, ile ich jest! Teraz będzie ciężko! Teraz będzie mega ciężko! Szczególnie, że zaraz oni wszyscy będą na nas skakać! Uderzamy naszym młotkiem w pierwszego! Wow! Wow! Nie możemy dać im podejść w ogóle! Giń! Giń! Dostał w szczękę! Giń! Łapiemy jednego z nich! Rzucamy o resztę! O, co się dzieje? Jeden nie żyje! Drugi dostał podbródkowy! Kolejny prawy sierpowy! Przebijamy się przez nich! Przebijamy się przez nich! Gryzą mnie, gryzą mnie! Ała! Głowę mamy uszkodzoną! Rzucamy samochodami! To nic nie daje zbytnio! Bum! <laughs> Został w podskoku swoim. A czekajcie, my też możemy, my też możemy skakać! Zapomniałem o skakaniu, widzowie. Zapomniałem o najbardziej podstawowej rzeczy, jaką jest skakanie. Wspinamy się na wieżę Eiffla i jesteśmy, zobaczcie, bezpieczni. Nic nam nie mogą... Chciałem pokazać lewą ręką, że nic nam nie mogą zrobić, ale nie mam lewej ręki. Skoczmy na jednego z nich. Swojego biją. Jak to wygląda?
Wieloryb swoich atakuje! Oni mają twarde te rogi w ogóle i się nie da przebić przez te opło! Nie! Nie żyjemy! Nie, jak dostałem i poleciałem daleko!
To, to jesteśmy my.
Zauważyłem, że możemy zwiększyć siłę naszego mecha i teraz ponoć mocniej uderzamy. Mamy teraz siłę ustawioną na dwieście procent. Zobaczmy, czy to jakoś zwiększy naszą siłę. Możemy rzucać jedną ręką nimi teraz. Dajmy teraz czterysta procent. Zobacz! Nawet nie muszę się zamachiwać teraz, a dwoma rękoma możemy nim rzucić do góry. Zobaczcie, leci. Jak daleko możemy nimi rzucać teraz? Mamy teraz sześćset procent mocy. Zobaczmy, co się stanie. O, jacy szybcy jesteśmy. Tylko trafić teraz ciężko jest. Złapmy go za szyję. Rzućmy o budynek. Kolejny budynek! Z- Zawala się jeszcze prosto na niego! Włączmy pełną moc naszego mecha! Przyspieszmy! Zobacz! Nie! Miasto! Miasto! Dobra, jesteśmy ultra szybcy! Wpadłem w budynki przez przypadek. I mamy przeciwnika!
Zróbmy tak naszą pięścią. Zobaczmy.
Co się stanie? Poleciał. Mogę teraz nawet młotkiem szybciej machać.
Stary, żyjesz jeszcze?
Aż mi ich szkoda, szczerze.
Idź pływać.
<laughs> Czemu głowa sama? A zróbmy inaczej, przebijmy się! Przebijmy się przez masę tych kaiju! W ten sposób biegniemy, biegniemy, przebijamy się po prostu! Poleciał w budynek! Wbijamy się w nich, wbijamy się w nich! Zobaczcie, wszyscy lecą! Rzucamy nimi o budynki! Nie mogą nic zrobić na nas, to co prawda zaraz umrę. Aż w końcu padamy! Nasz robot się niszczy i przegrywamy, także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Jeżeli chcecie więcej tej gry, to piszcie w komentarzach. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa!